Devin i ja wynajmujemy nasze mieszkanie na Airbnb, w związku z czym musimy spędzić dwie noce pod namiotem. Mamy tutaj poduszki, torby i musieliśmy pozbyć się naszych chruści, zobaczcie, z paki. Więc oczywiście mieliśmy misję do wykonania, podjechać na sam szczyt góry i wyrzucić część tych rzeczy w jednym miejscu, a część w drugim miejscu, żeby to nie było oczywiście za bardzo podejrzane. No i musimy umyć to cudeńko, więc oto nadchodzimy. Pierwszy raz to autko będzie myte. Jeszcze nigdy nie oddaliśmy go do myjni, więc jesteśmy podekscytowani.
Okay. Yeah. First car wash.
Jesteśmy podekscytowani. How much was it? $13?
Yeah.
13 dolców. U nas w LA kosztuje to zaledwie 8, więc standardzik, ceny wyżej.
I feel bad for the lizard that lives in the back.
Oh yeah.
It's gonna be raining.
Właśnie odkryliśmy wcześniej, że wśród tych wszystkich chruści były trzy malusie jaszczurki. Ja je wzięłam na rąsie, ale zdążyły mi uciec. Nareszcie będziemy wyglądać jak ludzie w tym pick-upie, a nie jak lokalni Hawajczycy. To znaczy mnie to nie przeszkadza, ale osobiście jak nasi znajomi nas widzą gdzieś tam na dzielni, to zawsze się śmieją, że my zawsze tak na dziko i na biedaka. Skrajnie. No ale tacy już jesteśmy.
He saw this truck and he was like, fuck my life. <laughs> Look at him, he's so sad.
<laughs>
He's like, this is gonna take forever.
I know. He's like, poor people, man. They're struggling.
Fuck this truck.
No, musimy jeszcze podjechać do Lisy na mieszkanie, żeby pożyczyć od niej śpiwór i jakiś materac, bo nie mamy tego ze sobą. I mamy dylemat, gdzie tu spać pod namiotem. Pojedziemy albo na North Shore, do naszej stałej miejscówki, albo udamy się na Waimanalo, czyli też nasza stała miejscówka. North Shore jest zdecydowanie dalej, ale jest bardziej na dziko i na odludziu, więc jest mniejsze ryzyko, że znajdzie nas policja i wsadzi do paki. Więc chyba wybierzemy Waimanalo. Right, babe? Are we gonna stay in Waimanalo or North Shore?
Probably Waimanalo, whatever's closer. Oh man, look at the back. So good.
Ziomeczek jak widział ten nasz syf z tyłu, to się troszeczkę przeraził. Pomyślał sobie pewnie, że Mamy ciężki żywot.
Oh.
Patrzcie, jaka dyskoteka. Party time! Nasza decyzja o umyciu tego pojazdu nie była najlepszym rozwiązaniem, dlatego że tył jest cały mokry. A to oznacza, że nie możemy wrzucić tam naszych toreb, bo będą mokre, brzydkie, śmierdzące i całe w błocie. Więc jak zwykle państwo pierogi, więc jak zwykle Team Pierogi nie podejmuje dobrych decyzji. Ahoj przygodo. Myślicie, że tylko w Polsce ludzie są idiotami, ale zobaczcie, ta kobieta, Azjatka, ogląda sobie coś na tablecie, prowadząc autko. Bardzo mądrze, bardzo. Bardzo. Aloha, dzień dobry. Ja właśnie się obudziłam.
Co zresztą widać.
Godzina 6:57. Pierwsza noc, tym razem na Waimanalo, nie na North Shore. Noc była bardzo spokojna, nie wiał wiatr, nie padał deszcz. Policja nie zapukała do naszych drzwi. Było dosyć twardo, bo mamy tylko matę i to matę do jogi, więc było trochę słabo, ale i tak spałam jak dzidziuś. I najważniejszą zaletą spania na plaży oczywiście jest, postaram się Wam przybliżyć obraz hawajskich standardów, szczególnie tutaj na Waimanalo. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają publiczne toalety na Hawajach. Wiem, że to nie jest nic szczególnego, ale dla osób chętnych i żądnych przygód ta informacja powinna być dosyć przydatna. Tutaj są ławeczki, tutaj umywaleczki. Proszę bardzo, woda działa. Zimna oczywiście, nie ma wody ciepłej. Kibeluś. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Bardzo skromnie. Tam jest prysznic. Jakby ktoś chciał się wykąpciać. Oczywiście też zimna, lodowata wręcz woda. I ja nie narzekam. Dla mnie żyć nie umierać. O, Devin już się obudził. Dzień dobry!
Dzień dobry.
How's your sleep?
Good.
Słuchajcie, komunikat dla wszystkich mieszkańców tej planety. Nie zaśmiecajcie, proszę, środowiska, bo to jest właśnie to, co się dzieje. Zaśmiecacie takie piękne miejsce, jak na przykład Hawaje. Proszę was. Błagam wręcz. Nie używajcie plastiku. Plastik to śmierć.
Ale tu pięknie.
Ale tu pięknie.
Ale tu pięknie.
Pięknie, pięknie. Działamy, idziemy umyć ząbusie, wziąć prysznic i ruszamy dalej na podbój naszej ukochanej wyspy Oahu. Mua, mua. Zmiana planów. Nasz gość Airbnb zmienił zdanie. Musiał wrócić na mainland, więc my mamy nocleg u nas w domku. Nie musimy spać pod namiotem. Czyli spędziliśmy tylko jedną noc, a nie dwie. Także tak to wygląda, jak to mówiła moja nauczycielka z matematyki. Także w ten sposób. Fajną mam stylówkę, co nie? Wow. Pięknie. Zobaczcie, jaki mamy pięknie uwalony samochód. Opuszczamy Waimanalo i przenosimy się do Honolulu. O, to jest właśnie ta słynna trasa na Makapu'u Tide Pools. Zaczyna się z tej strony, prowadzi tam i później w dół, w dół, w dół.
Let me love you. Let me love you. Hit it!
A tutaj pokażemy Wam Koko Head, czyli coś, czego absolutnie nie polecamy. Wspinanie się na tą górę. Oto właśnie mordercze Koko Head. Z tej strony ludzie się wspinają, a zaraz Wam pokażę tę drugą, bardziej morderczą stronę. To tak bardzo niewinnie wygląda, ale zaraz Wam pokażę, o co chodzi. A nasza znajoma pokonuje ten dystans w jakieś 13 minut. Wygląda to bardzo morderczo. To są po prostu schody, schody, które prowadzą na sam szczyt góry. Coś strasznego. A teraz pokażemy Wam, ile kosztuje paliwo na Hawajach, żebyście wiedzieli, jak tutaj jest tanio. Żeby zapełnić cały bak, musimy zapłacić 48 dolarów.